Ja mam na imię Magdalena Salwa i jestem inżynierem z firmy Rockwell Automation. Przez ostatnie osiem lat zajmowałam się sterownikami programowalnymi i wszystkim w sumie, co wokół sterowników się otacza, czyli sieci, falowniki, silniki, panele operatorskie. No a teraz mam przyjemność jeździć do Państwa.
No bardzo się cieszymy. A czym się wasza firma zajmuje? W czym się specjalizujecie?
Firma Rockwell Automation zajmuje się szeroko pojętą automatyką przemysłową. Na rynku ogólnie istniejemy sto dwadzieścia lat. Firma pochodzi ze Stanów, główną siedzibę ma w Milwaukee. Na rynku europejskim jesteśmy możliwie mniej znani, jednak bardziej na, szczególnie Ameryka Północna. I w sumie wszystko, co dotyczy się automatyki, od bardzo podstawowych elementów typu przełączniki, guziki, przyciski, kable, po właśnie sterowniki, silniki, panele operatorskie, rozwiązania sieciowe, oprogramowanie do tych urządzeń. Wszystko produkujemy sami, tworzymy sami, wspieramy sami, także...
Czyli bardzo dużo i profesjonalnie. No to co tak zacna firma o tak długiej tradycji robi na uczelni, robi na takich spotkaniach jak właśnie konferencja Inżynier dwudziestego pierwszego wieku? Co wam dają takie spotkania z młodymi ludźmi, często jeszcze niedoświadczonymi, dopiero startującymi w dorosłe życie?
Zapytał Pan, co robimy. Inwestujemy w młode umysły. No przecież to jest przyszłość. Ludzie będą niedługo wchodzić na rynek pracy, więc fajnie po pierwsze ich poznać i po drugie pokazać im świat automatyki trochę taki normalny, tak? Bo tak mówię, ja jestem pracownikiem tak samo jak kolega, z którym tutaj dzisiaj przyjechaliśmy. Przez lata byliśmy inżynierami wsparcia technicznego. Fajnie z nimi porozmawiać tak po prostu jak ludzie, pokazać im, gdzie są możliwości, jakie są możliwości, jak wygląda świat. Ponadto czasami nam się wydaje, że na przykład słowo korporacja, bo bądź co bądź jesteśmy korporacją, ma taki zły wydźwięk, szczególnie w mediach społecznościowych i tak dalej. Wcale to tak nie jest. W korporacjach jest fajnie i zapewniają bardzo duże możliwości, przynajmniej nasza firma zapewnia bardzo duże możliwości rozwojowe. I fajnie by było, żeby studenci młodzi, którzy są przyszłością jednak przemysłu, wiedzieli, jakie mają opcje na przyszłość i gdzie się mogą rozwijać.
No właśnie, no to załóżmy, że opcją na przyszłość jest praca w takiej firmie jak wasza firma. Na co taki student powinien zwrócić uwagę? Czego się uczyć? Jakie kształt, kształcić kompetencje? A może są jakieś inne dodatkowe rzeczy, które warto wziąć pod uwagę, tworząc czy budując swoją karierę?
Powiem szczerze, że jeśli chodzi o naszą firmę, ciężko mi to pytanie odpowiedzieć, bo jak wspomniałam wcześniej, mamy bardzo szeroką działalność, więc zarówno u nas pracę znajdą automatycy, jak i informatycy, jak i programiści, jak i logistycy, bo mamy swoje fabryki, swoje produkcje, więc tak naprawdę każda gałąź, podgałąź świata, w którym się otaczamy, znajdzie swoje miejsce. Natomiast my, jak przyjeżdżamy, zachęcamy bardzo mocno do nieobawiania się y, zmian w przyszłości. Możliwe, że na początku obieramy pewną wyobrażenie o swojej ścieżce kariery, która potem szybko się weryfikuje, bo wchodzimy w świat pracy i nagle okazuje się, że hej, to, to coś innego mnie bardziej interesuje. I na przykład my zachęcamy bardzo mocno do rozwoju takiego szerokiego. Wspominamy również o skillach, umiejętnościach, które są czasami zapomniane bardzo, typu na przykład lutowanie, używanie śrubokrętów, wiertarek, multimetrów. Naprawdę to są braki, które my doświadczamy na co dzień, że przychodzą młodzi ludzie, którzy w życiu nie mieli w rękach lutownicy albo multimetru.
Czyli może niekoniecznie trzeba wszystko odstawiać, co starsze, na półkę i zamykać w piwnicy, ale warto jednak może się trochę też e, po prostu wykazać pewną pasją.
Dokładnie.
Bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.